Praktycznie co roku powtarzały się pytania, czy klub będzie posiadał kalendarz. Mamy już mnóstwo zamówień internetowych. Nie ukrywam, że już dawno powpływały pieniążki za ten kalendarz od internautów.
Pomysł powstał pod koniec listopada. Powiedzieliśmy, czy by nie zrobić kalendarza o medyku. Przede wszystkim nam chodziło o to, żeby była pamiątka dla klubu. To było najważniejszym celem i chcieliśmy przedstawić piłkarki w inny sposób niż, niż wszyscy to robią, że nie typowy sportowiec, tylko kobieta na co dzień. I to był główny cel naszego kalendarza.
Jeśli chodzi o moje zdjęcie, to byłam bardzo zadowolona, bo odzwierciedla mnie, bo ja lubię gotować i często e, przebywam w kuchni. Także z sesji też byłam bardzo zadowolona, bo było to zrobione bardzo profesjonalnie.
Każda chyba z nas siedziała dwie godziny u makijażystki, u fryzjera i potem na sesję. <laughs> Pracowało się bardzo fajnie. Myślę, że to jest też promocja dla Medyka i miejmy nadzieję, że jak najwięcej kalendarzy się sprzeda.
Nie ukrywam, że to jest fajna pamiątka, a fakt, że mnie tutaj nie ma, skoro piłka nożna jest kobietą, więc nie zrobiłem z tego żadnego problemu. Mamy dwa tysiące egzemplarzy, chcemy ten, ten kalendarz sprzedawać. Wy-, wyceniliśmy ten kalendarz na dziesięć złotych, więc jeżeli kibice mają ochotę, to i nasz sklepik internetowy sprzedaje ten kalendarz i codziennie na Stadionie Miejskim przy ulicy Podwale od godziny ósmej do piętnastej kalendarz jest dostępny i już od dzisiaj można go nabywać. Serdecznie zapraszamy.